Trzy czerwone flagi w dietetyce. Po pierwsze, dieta nie uwzględnia ulubionych produktów oraz Twoich ogólnych preferencji żywieniowych. Twój sposób żywienia i cały proces redukcji masy ciała powinien być dla Ciebie przyjemnością. Czymś, co robisz, bo kochasz swoje ciało i chcesz, żeby było zdrowe. Czymś, co ma być Twoją ścieżką całego życia, a nie krótkim etapem, w którym chcesz tylko zrzucić kilka nadprogramowych kilogramów. Po drugie, dietetyk narzuca Ci cel. No nie. Dietetyk ma za zadanie monitorować Twój proces, trzymać pieczę nad Twoim zdrowiem i powiem Ci nawet więcej, może nawet odmówić dalszej współpracy, jeśli stwierdzi, że redukcja zdecydowanie została już zakończona, a utrata kolejnych kilogramów będzie dla Twojego zdrowia organizmu po prostu niebezpieczna. Jednak nie może sugerować zrzucenie dodatkowych kilogramów, jeśli Ty już czujesz się w obecnych idealnie. Po trzecie, dietetyk wytyka Ci niewiedzę i ewidentnie Cię zawstydza. To on jest specjalistą, a Ty podejmujesz z nim współpracę. To tak jakby księgowa wyśmiewała fakt, że musi dla Ciebie pracować, bo Ty nie umiesz zrobić jakichś tam firmowych wyliczeń.